Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w nowej serii Zagrajmy w Crash Time 5. Tak, postanowiłem nagrać tą wyścigówkę w stylu arcade, bo to wyścigówki głównie dzielą się nam na dwa rodzaje, arcade i symulacyjny, nie? Tryb jest zręcznościowy w tej grze, no i może przejdziemy sobie do New Game, bo już zacząłem sobie trochę przechodzić. Zobaczcie, jak to chodzi. No i dobra. Zaczynamy karierę. Weźmiemy sobie normalny. I czekamy na loading. Niestety grę mam w języku angielskim, bo nie chciało mi się wydawać na nią 5 dych na Allegro i kupiłem wersję angielską za 3 dychy. Tak więc nie chciałem wydawać aż tylu pieniędzy na, może nie na badziewie, ale na średnie wydanie takich gier. No, grafika nawet taka trochę przypomina mi symulator dla jakiejś farmy.
As usual, Ben and Samir have found themselves a gang of criminals that's way too big, and now they want to make life difficult for them.
No, ale nie jest najgorsza. Teraz mam oczywiście tutorial.
But as usual, it kind of looks the other way around.
Gra oczywiście nawiązuje do serialu Alan from Cobra, do Bena i Semira.
This gang is run by 8 gangsters, and each controls their own territory. In order to get to the bosses, Ben and Samir have to infiltrate the organizations.
Mamy tutaj chyba oczywiście licencjonowane auta.
Whenever one of the two is operating undercover, the other is on hand as a police officer to put the gangsters under lock and key.
Z optymalizacją też chyba nie jest źle.
The pair swap every time so they don't get rumbled. So that they can keep in business, Ben and Samir also have to take part in the illegal race series, which is run for all of the courier drivers.
Tak na razie wszystko się ten blachy ładnie prezentują, blask.
Only the ones who keep ahead in the series get the new jobs. Each of the bosses represents a level which has to be driven in order to get to the next boss. You can only win by beating every boss.
Dzisiaj zrobimy sobie tutorial i resztę będziemy zaczynać po chyba jedna misja na odcinek, bo żeby się w 30 minutach wyrobić.
The only way to do this is to get their vehicles and weapons.
Może bym mógł filmik po nocach wysłać, bo ja w nocy głównie wysyłam filmiki teraz.
To make others aware of you, you have to use the horn big style.
Big Style. I naciskamy H. A, i dajemy mu cynka, żeby mógł jechać.
Of course, on all of the patrol cars, you can turn on the flashing lights, too.
Tutorial będziemy mieli, co jest i jak, pod jaką komendą.
The first button press turns on the siren and the lights. A further press will turn the siren off, and one more will turn off the lights again.
No i dobra, naciskamy Q. Q to jest koguty, tak, koguty. Poprawimy sobie mikrofon. Jedziemy. Dobra, i to wystarczyło. Saving.
Ben and Samir have a few weapons at their disposal to make their war on crime a little easier.
Co my dalej tam mamy? Ben i Semir. Bronie.
It's also an enormous advantage if you can seize some toys From the criminal fraternity, too.
Coś tam. Dostosowanie. Ja zresztą z angielskiego jestem trochę zielony, bo angielskiego miałem strasznie mało, więc miałem...
The EMP has a short-term killer effect on everything electronic and will stop an opponent's car.
Ach, chciałem nas zmylić. Miałem niemieckiego niż angielskiego.
Get a car in your sights and wait until the crosshairs change color. The weapon will now be switched on and you can fire at will.
Tak jak w gimnazjum i w średniej. W gimnazjum miałem angielski, ale... Co to było?
Now test the weapon on the car driving a few meters ahead of you.
Od podstawówki miałem niemiecki. Space, tutaj zatrzymanie samochodu.
Very good. The EMP is also a very powerful weapon in criminal hands. A red-colored car on your radar lets you know you are in a direct line of fire to be hit.
No i one się nam ładują. Coś w stylu Need for Speed Hot Pursuit.
As you will now see, the status of your EMP is at empty.
Z tego co się orientuję, na YouTubie nikt nie przeprowadza...
As with all other weapons, it will now begin to slowly recharge.
Zagrajmy w Crash Time piątkę.
Just have a little patience, and then you can fire again.
Z tego co tam widziałem.
You can pull up other cars by using the grappling hook, but you can also use it to make your own accelerate like hell.
Dobra, podjedziemy.
Used. That was very good.
Very good. Copy that.
Now try activating the grappling hook to use it for acceleration.
Jeszcze raz?
Brilliant! Who'd have thought you had it in you?
A, bo to mnie przyspiesza do niego. Przyciąga, ale tak jakby wciągarka.
The spike strip will shake off pursuers. If they drive over a strip like that at full speed, they might even flip the car.
Kolczatka.
Placed correctly, an opponent will almost never be able to overtake you.
A idę, obkręcamy kamerą. O, patrzcie, patrzcie jaki Semir.
The radar will help you to see if an opponent is at the right distance to have to drive over the spike strip.
Odzorowany dobrze.
Okay.
O, wjechał. Ło, ale go wydupiło.
Very good. That was some cool deployment.
Very good.
The oil sprayer is a real gem of a weapon. You can use it to make any opponent go into a spin.
Ta.
Positioned in the right places, opponents can neither brake nor steer, and they'll go slip-sliding wherever you planned.
Olej. A, już możemy jechać, dobra.
Try it out.
A to przyspieszymy.
Nope, that was a fail. Do it again.
Fail. No kurde, co on się tak wlecze.
Nice takeoff, huh? That was good. You're a quick learner.
Good? Udało się.
Roadblocks can be used in Cobra 11 by both gangsters and the police.
Roadblock.
As soon as you activate a roadblock, you will see an overview map showing the road network.
Ja on przyspieszy.
Now you can look to place the barrier wherever you wish. The more difficult the route, the harder it is to avoid the barrier.
Ja mu się wyprzedzi, bo to są trening.
Just try it.
Kontrolę mam niestety tutaj ręczny. I tak, space. I widzicie, mamy mapę. Pokaźna. Pokaźna ta mapa. Zresztą będzie jakiś odcinek, w którym sobie przejedziemy przez całą mapę. Wokół. Nie jest taka ona mała. Ohoho. Tam, a tutaj. O, fajnie będzie się tak przejechać taką. Ale to już później. Teraz gdzie my jesteśmy? No, teraz się zagubiłem. A, tutaj. Dobra, gdzie mamy rozstawić?
Gdzie tam tak daleko? O, dobra, niech będzie tu już.
So let's see if you put it up right.
Włączamy koguty, że niby go gonimy. O, to tu.
Very well done.
Very good.
Only a protection shield will protect you against weapons.
Wow.
The protection shield surrounds the whole vehicle. Every time the radar flashes red, someone is zeroing in on you. But there's nothing that will stand up to a roadblock. Try out the EMP.
O, fuck. Trafił nas. A.
Very good. The electronic ramming protection reinforces the vehicle's bodywork.
Osłona. Mamy osłonę.
When the protection is fully charged, it will absorb all of a collision's energy.
Technika robi swoje, ale to jest tak jakby zerżnięte z Hard Pursuita.
The lower the charge, the more the collision energy will affect the car. Now try it on the opponent in front of you.
Ojć.
He doesn't have any protection. Destroy him!
Co ja mam dalej robić? A jedzie. A teraz może zniszczyć go. Ta, to jest teraz możemy już. O.
Okay, that's enough.
Dobra.
That should show you just how effective the protection is.
Okej, wybuch, okej.
If the damage to your vehicle is looking too bad, you can repair it at any time using the...
A teraz naprawa. O, naprawione.
Aha! Now your car's come back from the dead, Lazarus style.
I co dalej? Tutaj gotowe mamy. Ale to jeszcze nie koniec.
Sometimes you'll receive a job where you have to dump evidence. There are two types of packages that you have to get rid of. You have to place the packages on the road so that your pursuer can't get at them.
O, tłumik ma z progu, ładnie.
Best thing is to let your pursuer drive up close and make sure that he doesn't drive in your slipstream.
A, by to wypuszczać te bomby. Z tymi bombami teraz będzie, aha.
If your pursuer shows up red on the radar, then as a rule he won't be able to grab your packages.
Musimy po prostu zbierać paczki tutaj, a bomby omijać.
Now try it.
I te pachołki też. Dobra, tam musimy jechać i wyrzucać to, dobra. To my najpierw wyrzucamy. Mamy nitro, oczywiście shiftem. Fajne. A nie, to chyba też trzeba zbierać. Nie wiem.
Na razie same paczki tylko? Czemu nie mamy bomb? Nie wiem, na czym to zadanie polega, no ale dobra. Powiem wam, że tu strasznie przyjemnie się skręca, nawet nie trzeba ręcznego do driftu. Ładnie wchodzi się w zakręt, nie trzeba żadnym tutaj cudować. Ładnie to co wygląda. Grafika też się nie najgorzej prezentuje. Oj. Dawaj tam mi bomby, chcę go wysadzić. Chyba że to jakieś, nie wiem. Ile my mamy tego wyrzucać? O, tu jest fajna wyskocznia. Oj. Na drodze musimy tylko to wyrzucać. No ile jeszcze tego? Może to trzeba tak wyrzucać, żeby on nie złapał.
Perfect!
A, perfekt, dobra.
Now the second type, the bomb. These ought to hit the opponent, so you have to make sure that he can't get out of their way.
Bomby będziemy wyrzucać?
Always stick the bomb right in front of them.
Teraz bomby. Łódź. O, jak ładnie, na ręczną. O, jeziorko ładnie mamy. No, byśmy wydupili w nie. 60 na godzinę.
Brilliant!
Udało mi się. Wjechał. To super.
You might have to collect evidence.
3-0 litra.
If this is the case, you have to avoid the bombs and collect the packages.
To my musimy uciekać. Dobra, kumam. Tutaj to kumam. Musimy zbierać i omijać bomby. Oho, bombę wyrzuca. O. To jest fajnie, że to się pokazuje nad nim. Po pewnym czasie. O, teraz paczkę, to wiemy, że możemy zebrać.
The best! Here comes the new sheriff!
That was really good.
O, very good.
That was everything I wanted to show you. Now enjoy and go get 'em!
Co to za jakiś... To jak jakiś wilk morski on wygląda. No i tak więc to chyba będzie tyle w tym odcinku. Później sobie zaczniemy, jak widzicie tutaj bossów mamy. Jak widzicie, w każdym z tych działów mamy do przejścia kilka, tutaj nieczysta gra. To wyścigi, pościgi. Będą nas testować bossi. No i wyścigi, no i chyba jakiś ostateczny pościg czy coś. No i tak więc zapraszam do oglądania następnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że wam się podoba.